No, z tej strony ja, VSzynka X dziewięć. W dzisiejszym odcinku na moim kanale gramy w Pet Simulator X. Ja sobie za konto zniszczyć. Czekajcie. W porządku, że zdobyłem jakiegoś fajnego peta.
Ja z ciebie już czytowałam, bo mi wy- wyskoczył coś jakiś hakerski.
Mój brat jest hakerem. Czekaj, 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 co to? Mam tylko jednego peta.
A ile miałeś mieć?
Ja na serio i dałem jakiegoś jeszcze mocnego peta.
Oka.
W ogóle nie możemy wejść do menu.
Skąd masz takiego peta?
Ej, widzowie, wytyfy. Mogę kliknąć? Się tylko coś chyba spakowało się, więc wracam do was za pięć minut. Znaczy za pięć lat. Teraz sobie wybieramy... Mm, lubię kotki, więc zbieram psa.
Pięć.
Nazywamy go...
Czemu chociaż lubię kotki, ja lubię ręce?
Nazywamy go... Jeden. Ty. Tak, widzowie, to jest polska nazwa. I zobaczcie, mamy tutaj dwa pety.
Skąd masz?
Jak ludzki... Jak ludzki człowiek usuniemy tego peta.
A mnie chce wczytować.
Jestem taki mądry, że go usuniemy, widzowie. Ponieważ zaczniemy grę od nowa, bez bobuksów.
No, poczekasz na mnie?
No, klikaj to. Widzowie.
No, pokaż się.
A my będziemy sobie zbierać peciki. Ale mamy już piętnaście milionów hajsu, widzowie.
I może jego... Nie, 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 nie. Od tego z kostka.
A to fałsz, a oto SpongeBobek.
Siema, nazywam się Dzban.
<laughs> Banana zbił.
Dobra, nazwijmy go Janusz. <laughs> I A N Janusz. <laughs> Czemu ja swojego peta nazywam Janusz?
Dobrze. Ej, nazwałeś moim imieniem. A widzowie, jak wam się podoba skin, to zostawcie łapeczkę w górę. Nie, musi, nie musicie, ale patrzcie, tu mamy niebieskie łapeczkę w górę, a czerwony tutaj, jak subskrybent.
A nie pokazuję mi.
On nie ma peta. A mój pet się nazywa jeden trzy. Wiesz?
A mój Janusz.
I mam sto sześć końców, wiesz?
<laughs> Ile?
sto sześć końców.
Ile?
Widzowie, patrzcie, jakie my jesteśmy silni w tą grę.
Otwieraj to. Psie.
No, oczywiście wszystkie pety, które tu zobaczycie, nie, nie będziecie mogli wygrać.
Ty gnoju. <laughs>
Ciekawe, kiedy już my dojdziemy do jakiejś mapy.
A,
Zbieraj to, piesku.
Ja mam już dwanaście ten diamencików.
Piesku, zbieraj to.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
A tam.
Zbierzesz to? O, zobaczmy.
Ja pomogę ci.
No. No tak, poproszę takie pety. A mnie nie takiego. E, nubek. Ja sobie idę kupić peta.
Wywalaj.
Ale on wolny jest ten piesek, widzowie.
Tak ciepły.
No, dawaj to i co chcę dać. No co to są za słabe pety? Nie chcę takich petów. Ja sobie sam uzbieram jednak. Wszystko, czego tylko do... Je.
Czemu to się nazywa R, R, O, N, D, R, O, N, D, O? To!
Kolejny pies. On już mocniejszy jest. Loki, kurde. Sroki chce.
Ja nie chcę takiego słabego.
Ej, to takie to zmienić imię? To jeden.
Ale gdzie ty się zmienisz?
Gdyby się nazywał dwa tryliony.
Jak ty go, gdzie ty go zmienisz?
Sam nie wiem, tu gdzieś klikłem.
Gdzie gówniarzu?
Okej, to sobie dajemy jajko. Wygraliśmy ile hajsu? Uwaga! Ile?
Skąd ty to masz?
Widzowie, najpierw kupimy najlepsze pety w grze.
Skąd ty to masz?
Oczywiście będę mądry i kupię wszystko. <laughs>
Skąd ty to masz?
Bo jestem silny.
Skąd ty to masz?
I kupimy jeszcze jedno jajko.
Mordo głupio. No otwieraj to!
I kupimy jeszcze jedno jajko.
Straszny ma jakiegoś peta.
Nie.
Idę. O, możemy skrzynkę otworzyć. Czy dostanę?
I jeszcze jedno jajko kupimy.
Gdzie to jest? Co ja dostałem?
O nie.
Gdzie moja skrzyneczka? Ej, takowa
No jesteśmy bardzo mądrzy i kupiliśmy sobie, trzeba was edytować. To się będę nazywała
jakaś... O, królik mi wyleciał.
Januszowa. Tak, on, ona się nazywa Januszowa.
O! Tam jest moja skrzynka, tam, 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 tam.
Nie no, kurde, nie napisało się. Ty...
Ile mamy hajsu? Rę, rę.
Ile masz w sumie hajsów? Zobaczmy, ile będziemy nabijać.
Ja idę tam otwierać tę świnkę. Świnkę. Kolejna świnka.
Expit. Rare.
Nie mam innych pingwinów.
Epic. Alpet.
Taki?
No ładnie. Kurde.
Su.
Za niego niszczą w pięć sekund. Ale ma słabe pety.
Otwierać to gównie szybciej.
Walone. Widzowie, patrzcie, ile mamy już. Jesteśmy sobie najlepiej na serwerze, widzowie.
No, jesteśmy najlepsi.
Idę do kolejną mapę.
Szybciej to otwiera, szybciej, zanim on tam dojdzie.
Sobie idziemy dalej.
Będziesz idę?
O nie. O nie. Szybko.
Widzisz, że grubasy są najszybsze.
O nie. Dobra, te pety tylko nigdy nie założę. Ara, nie chcę mi się tego otwierać. Dawać to.
Lepiej otwierać. Pak, oni to szybko zniszczą. Widzisz, jak szybko to niszczą?
Pięć.
Brzydalu.
No jesteś brzydki, mam ładnego skina, nie jak ty.
Nie, bo mam lepszy. Hmm. Dobra, ja idę dalej. Będę tak długo kupował, aż mi się nie skończy hajs.
A my jesteśmy bardzo mądrzy, widzowie.
Chyba sobie pójdę zenchantować jakiegoś peta.
I przejdziemy całego Pet Simulator X, widzowie, dla was.
Nie stać mnie! Od kiedy... Od kiedy mnie nie stać? Otwierać to.
Mamy trzydzieści, jak słabe pety mamy.
Otwierać to! Szybciej, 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 szybciej! Musimy stać na tą durną mapę. siedemdziesiąt pięć tysięcy!
Jezu, stary, co to odwalasz?
Co ty robisz? Otwieraj to szybciej! Szybciej! Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej. Czekaj, pomogę wam skoku. Szybciej, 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 szybciej.
<laughs> Musimy iść na start.
A po co jest ten?
Żeby otworzyć lepsze jajka.
Szybciej, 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 szybciej.
<laughs> Szybciej, szybciej, szybciej. Nie.
Nie otwierajcie, otwierajcie normalnie.
Papa, stary. O.
Widzisz? Jakie prawie nie w ogóle nie widać.
Zrobicie one jakieś mocne pety, czy jakieś słabiutkie.
Jakie dostałeś?
Jeszcze żadne. Ej, co tu ma być? Co to ma być? Ja tego nie chcę gemów, jak chcę iść dalej. A stary.
Otwierać to. Tak już mogę iść.
Nie. Zwierzę jajko tworzy.
Nie, nie mogę iść.
Nie mam miki. Żegnaj, stary.
Te wszystkie twoje pety moje. To żegnaj. Chodź, otworzę wszystkie twoje. Szybciej, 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 szybciej. Nie patrz, to kupiłem te pety.
<laughs>
Dobra, idziemy to.
Czy w ogóle przejdziemy jak Pet Simulator X kawałek?
Tego te...
Nie chcę od ciebie.
Boże, jakie ja mam słabe pety. Otwierać to.
Nie, mamy skraftować te wszystkie.
Otwierać to. Otwierać. Co ty robisz?
Co to za kupa jest?
Otwieraj. Ty... Ty jestem drugi na mapce, a ty jesteś... Gdzie ty jesteś?
Co to jest za kupa?
Ja jestem drugi na mapce. I... Jesteś
Trzeba się potradować.
Otwierać to!
Nie mam siły na to.
No kurde, mogę otworzyć już tą mapę durną.
Proszę.
Proszę, daj mi więcej hajsu.
A stary, a czemu nie powysyłasz ten trady?
Wysyłam, wysyłam, wysyłam. Nie mam.
Proszę.
O, ty mi da jakieś takie pety.
Jeśli on ci doda, jesteś mistrzem.
Czy się nie opłaca?
Opłacę to mega.
Idealnie już mam.
No please.
Idealnie mamy te pety.
Masz? A dasz jednego, proszę.
A w życiu.
No, no jakiś typ nie skamował, ale pięć robuxów. Mm.
Szymek to nubek.
Nikt mi nie da peta.
Szynka to nubek. Widzisz, jaki mam nubek? <laughs>
Idź sobie na kolejną mapę już.
Ale z ciebie nuby. Kidzie.
Proszę, takiego peta daj.
Kidzie z ciebie.
Mm-hmm.
Zenchantuję se. A ile mi zostanie?
Proszę, nie mam lepszych. Jeść, jeść, jeść. No nareszcie.
Jestem lepszy od ciebie, kidzie. Widzisz, jak oni to szybko otwierają?
Dobra, zam. No widzę.
Kic walny.
Siema, ja, ja tak mam dobre pety.
Jakie?
Dobra, ja ci wyślę trade'a i pokażę, jakie masz pety, ja to mocy to ja ci pokażę moje.
Okej.
Wyślij trade'a. Dobra, masz trade'a. Pokaż, ja mam takie pety.
Ja mam taki. Czekaj, ja mam taki.
No to fajne masz. Czy, czy możemy już przejść wszystkie mapy?
Mega pet. Ale to są
Okej, legendą jesteśmy, widzowie. Bardzo mądrzy. Pa stary!
Skąd wziąłeś tę e,
Nie wiem. No.
ładowarkę?
Dobra.
A poszedłem dalej.
Ciekawe, do którego przejdziemy z tymi petami. To będą bezużyteczne już.
No.
Ja i tak miałem lepszy start. Od mojego kolegi, czyli Alan. Takiego kolegi Alana, na którego kanał macie w opisie. Tak. A jak nie macie w opisie, to będziemy mieli w shorcie. A chyba będziecie mieli w opisie widzowie kanału do jego. Będziecie mieli do odcinka, ale też do kanału. Teraz ty gdzie jesteś?
Ile to idzie się mapę?
O, dawaj, otwieraj to. Stary, poczekasz na mnie.
Czemu? Czemu?
Mi się nie... Przecież mogę sobie się teleportować. To... To... No nie, jaki ze mnie głupek.
A ja idę do prawie do drugiej mapy.
A jeżeli my tam pójdziemy tylko na chwilę?
Czemu?
Nie, ja sobie pójdę ją tu po bilion. Ciekawe, czy przejdziemy cały Pet Simulator X, czy nie?
Dawajcie mi ten peta. Dzięki za peta.
Zostałeś kolejnego pety?
Tak.
Jak ja pokaż tradzie.
Nie no. Po co?
Pokaż.
Dostałem innego.
A pokaż.
Ale ten! Gdzieś indziej. Na jakiejś mapce.
Błagam.
Ja idę na drugą mapę.
Co? To ja nie laskam.
Już?
No, idę na drugą mapę.
Szybko idziesz.
Widzisz jakiś ciebie kit?
A wiesz, jakie to dziecko?
No, to nie jest.
SpongeBobek. Hamuj się.
Sam się hamuj. Dziękuję za gemy. Dziękuję za hajs. Jest tutaj, nie ma kidzie.
Gdzie idziesz?
Na drugą mapę.
Na trzecią?
No i a to na której?
Nie no, dopiero na drugą.
O, dziękuję.
Przestaniesz? Co, ale musimy dojść do tego walonego świata kiedyś. Doszliśmy, widzowie. Prawie. Stary, ja też już jestem.
Nara kidzie.
I ty idziesz teraz.
No na tą ostatnią mapę.
Czekaj, co?
Nie stać mnie. O cholera.
Hmm.
Chodu.
Mamy dragona, widzowie. Takie pytanie. Ile jest warte tyle gemów? Nie wiem, dam komuś gemy. Tak, dwieście pięćdziesiąt milionów. Nie no, na serio. No w sumie nie chcę mu dawać. Mamy kolejną mapę, widzowie, wreszcie.
No gdzie ty jesteś?
A ty, a ty jesteś na tej drugiej mapie?
No?
Udało się.
Pan kit przyszedł.
A my to dopiero doszliśmy. Lecę.
Siema. Ready. No muszę tylko otworzyć jedną skrzynkę, mogę stąd pójść. W sumie stary, ja zaraz stąd idę, wiesz?
Jak to?
Ja sobie mogę zaraz stąd pójść.
A ja?
To nie.
Dobra, zamknij.
A, a ile masz tych końców?
Czekaj, zaraz ci powiem. siedem, siedem, trzy, siedem, trzy, siedem, dwa, trzy, dwa, dwa, K.
Nie masz by?
K. A ty to możesz?
Mhm.
Razem kłamać.
No patrz. Jakie wszystkie widzowie? Widzowie, spędzimy teraz tu.
Jest! Ja z tobą żegnam się, pa pa.
Nie wiem, pobieg.
Pójdę na kolejną mapę.
Jesteśmy na kolejnej mapie.
Też tutaj jeszcze? Ty też tutaj jesteś?
O wala, ale to szybko leci.
Ty, mamy... Byliśmy takimi nubami, a teraz?
Bo dostaliśmy pety od kogoś.
No właśnie.
Dziękuję ktoś, kto... Może to był widz?
Dziękuję. Jestem z Belem? Dopiero tu?
Tak.
Cześć.
Żegnam cię. A dostałeś peta?
Tak, dostałem. Ja cię żegnam do kolejnej mapy.
My sobie mamy pecika.
Kurde, nie tu.
Mm. Czyli możemy, mo, możemy dalej iść do hakera.
O!
Ja to.
Ja też idę do hakera.
My tu przejdziemy w...
Nie wiem, czy jestem u hakera. Nie. A jak ja poszło do tego hakera?
Idziemy na kolejny świat. Ba. O.
I tyle czasu będę musiał spędzić w Pet Simulator X, żeby ten boost mi się tak naprawdę zużył. A to jest mój drugi najmniejszy boost, a tutaj już mamy tak naprawdę dwa. I teraz też możemy wyliczyć. Zrobimy to na triple damage, ponieważ jego będzie najwięcej. Ile godzin będę musiał spędzić w Pet Simulator X, żeby ten boostik mi się oczywiście zleciał do zera.
Widzowie, jesteśmy.
Idealnie mamy przyjść, ponieważ to będzie około dwunastu dni, czyli tak jak mówiłem, naprawdę prawie dwa tygodnie triple coina, rozumiecie to? To jest naprawdę mega, ale to mega dużo. Mamy dwanaście dni, naprawdę mega, ale to mega przyzwoity wynik.
O.
Triple coinów już nie mamy, ultra lucky już nie mamy, kurczę, bardzo to bardzo dawno temu. Oczywiście nie widziałem takiego widoku, żeby nie mieć żadnego ultra lucky, żeby nie mieć żadnego triple coina. Oczywiście odebrałem sobie Rent Rewardsy, czy to zwykłe, czy te questy, są sobie również tutaj V I P-a, więc nie będę już mógł sobie nic odebrać, ale możemy sobie odebrać kolejnego darmowego free gifta. Może w którymś dostaniemy jakiegoś boosta. Następny w kolejności jest Super Lucky, Super Lucky, które też trwa dwadzieścia minut, ale ich mamy dwa razy więcej, czyli podejrzewam, że za około dwadzieścia cztery dni mi powinno starczyć na Super Lucky. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie dalej, ale to już są naprawdę ogromne ilości godzin i czasu.
Okej.
I jak widzicie, pierwszy dzień mamy już oczywiście za nami, jak widzicie, jeszcze ponad tysiąc boostów. Podejrzewam, że tak z dwa i pół, może nawet trzy dni będziemy mieli tak naprawdę, jeszcze nam zostanie tysiąc boostów, więc naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo tego udało mi się nagromadzić. Widziałem, wiem, że na pewno ludzie mają więcej, ale i tak przepraszam za jeżeli słyszycie moją myszkę, no ale oczywiście no śmiga, ona naprawdę mega, ale to mega szybko. No i mamy piąty dzień, jeszcze dziewięćset trzydzieści boostów w sumie, to nawet nie wiem, ponieważ według mojego wyliczenia jeden taki boost trwa trzydzieści minut. Nie jeden, ze względu na to, że mam po prostu mastery, które dają plus pięćdziesiąt procent, czyli jeden taki boost trwa trzydzieści minut, czyli żeby zrobić godzinę, to potrzebujemy dwóch takich boostów, żeby zrobić dziesięć godzin potrzebujemy dwudziestu takich boostów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Więc na szybko licząc, czterdzieści osiem boostów potrzebujemy do tego, żeby zapełnić nasz cały dzień. No i mamy już dwa tygodnie, a tych boostów nam zostało jeszcze, jak widzicie, prawie pięćset, dlatego naprawdę to mega, ale to mega duży waste, piętnaście dni, rozumiecie to? piętnaście dni grać cały czas pod rząd w Pet Simulator X-a, gdzie tutaj nawet nie ma co robić, bo ja tak naprawdę nawet nie farmię na E F K, nie zostawiam komputera na noc, ba, no ja nawet w ciągu dnia, jeżeli się zaloguję na Pet Simulator X-a to raz, może dwa razy dziennie.
Okej.
I postanowiłem sobie też również, że jak odpalę sobie te wszystkie boosty, to nie będę ich totalnie używał i zobaczymy, w sensie nie będę używał tych, które już zgromadzę i zobaczymy, jaki mamy triple damage, ponieważ o nim będziemy się opierali ze względu na to, że będzie trwał najdłużej.
Dobra, widzowie, idziemy dalej.
No bo oczywiście Simulator, jeżeli będzie jakiś nowy update, to też będę go potrzebował do robienia różnego rodzaju openingów, ale oczywiście triple damage'a nie będę używał.
I sprawdźmy, ile na przykład będziemy mieli na to jajko. Trzy miliony.
Sprawdzimy przez ile czasu mi zniknie oczywiście ten triple damage i sprawdzimy, ile do tego czasu uda mi się zebrać tak naprawdę tych nowych boostów.
To pewno jest lepsze od tego pecika.
A ja sobie sobie tak gadam i jak widzicie Już dwadzieścia trzy dni, czyli ponad trzy tygodnie. Rozumiecie? To ponad trzy tygodnie ciągłego grania w Pet Simulator X, dwadzieścia cztery dni. Naprawdę to robi ogromne wrażenie. I jak widzicie, ostatnie dwa boosty jeden, zero. Na dwadzieścia cztery dni mamy super lucky, a to naprawdę ogromny wynik.
Rozwijamy dalej.
No to standardowo odbieramy sobie naszego free gifcika, tak, ponieważ mamy, kurczę, no ja liczyłem na boosty. Pierwszy raz tych giftów w sumie liczę na boosty. Nigdy jeszcze mi się nie udało zrobić sobie free cupcake'a. Kurczę, ale jak widzicie, mamy free giftów na dziewięćdziesiątym czwartym poziomie, czyli zaraz dobijemy w ogóle stówkę, a myślałem, że to będzie dużo, ale dużo cięższe. W ogóle muszę kiedyś usiąść sobie nad tym i podobijać sobie wszędzie stówkę. Najgorzej chyba będzie z Darkwaterami, no nie? No ze względu na to, że ja bardzo to bardzo zaniedbałem. Zanim zrobimy to, na co wszyscy czekają, czyli odpalimy sobie triple damage na maksa. Chciałbym wam rozdać za darmo jednego z moich Starfall Dragonów, totalnie za darmo. A żeby go wygrać, musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo boost oraz oraz zobaczyć, jak
Widzowie, idziemy dalej. Bo w sumie by się liczyło, gdyby dojść do, do, do samego i ten, bo to pójdziemy dalej, nie?
Zgłaszajcie się ponieważ wydaje mi się, że takiego ekskluzywa naprawdę bardzo fajnie wygra. Dobra, moje pytanie jest następujące. Czy jesteście gotowi? Jeden taki boost właśnie przez moje mastery będzie trwał czterdzieści pięć minut. I teraz możecie sobie strzelić, na ile czasu mi to wystarczy, na ile czasu ja to będę tak naprawdę miał. Ja strzelam około trzydzieści pięć a czterdzieści dni, coś takiego, ale no nie wiem, sami zobaczymy. No i jest, jak widzicie, mamy jeden dzień, a tak naprawdę na liczniku jeszcze tysiąc trzysta boostów. Naprawdę robi to ogromne wrażenie, w jakim tempie to oczywiście będzie wszystko leciało. No i mamy to tydzień, udało nam się nabijać na triple damage, ale my lecimy dalej, my się nie zatrzymujemy. Sami możecie zobaczyć, w jakim tempie od dnia dziesiątego do dnia jedenastego i naprawdę to jest
Dobra, sprawdźmy, ile będziemy teraz mieli. O, ładny pecik nawet.
pewnie coś w montażu albo sami sobie możecie policzyć, ile czasu mi to zajęło, bo mamy, jak widzicie, jedenasty dzień i jeszcze nie straciliśmy z tych boostów tysiąca, więc jak widzicie, trzynasty dzień, a my nadal mamy ponad tysiąc boostów, będzie trzynaście dni.
O!
Nawet prawie czternaście dni się udało wbić na te tysiąc boostów, ale już mamy tysiąc dwa tygodnie za nami i to się wbija dalej. Teraz powinna być taka muzyczka. Du, dun, du, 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 i tak dalej, bo mamy dwadzieścia dni, a to leci dalej, a my tak naprawdę jesteśmy mniej więcej w połowie teraz, czyli będzie to na około czterdzieści dni, tak jak mówiłem, czterdzieści dni, potem policzymy, ile to jest godzin.
Jeśli uderzę to...
No i zbliżamy się już do miesiąca, czyli do trzydziestu dni i mamy to.
Dobra, widzowie, ja z wami zakończę odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Już wiem, że to mówię drugi raz, ale mam nadzieję, że zostawiliście już. Ja z wami żegnam, żegnam się sobie, pa pa.